Dzisiaj będzie rozpakowywanie zakupów. Bardzo, bardzo lubicie. Ja się z tego śmieję, bo się sama kiedyś zdziwiłam. Jak pytając wybrane osoby, nie? Co na moim koncie daje Ci wartość, co najbardziej Ci się przydaje? Twoje zakupy. To, jak rozpakowujesz zakupy i mówisz, co z tego zrobisz, więc nasz klient, nasz pan. I lecimy z tym koksem. Pokażę Wam, co kupiłam dzisiaj w Aldi. Takie zakupy, ja nie robię takich dużych zakupów, nie wiem, raz w tygodniu dla całej rodziny, bo mi się nie chce o tym myśleć za bardzo. Tak co drugi dzień raczej zakupy jakoś robimy i wtedy tak na bieżąco w miarę coś kupuję, bo nie umiem w planowanie posiłków. Próbowałam, ale nie umiem kompletnie. Także zaplanuję sobie na cały posiłki, nie ma opcji. Mam stałe elementy, nawyki, które mi po prostu ułatwiają życie i dbają o moje zdrowie. I to jest na przykład woda z sokiem z cytryny, z miętą i z aloesem. Dzisiaj dodałam sobie taki aloes brzoskwiniowy z dodatkiem brzoskwini. Do tego Was bardzo, bardzo zachęcam do kupowania tych małych aloesików, bo one są bardzo wygodne. Możemy miksować smaki, bawić się smakami, nie musimy całego litra od razu wypić i są ekstra teraz w wakacje do podróży, więc dziewczyny, jak jeszcze nie próbowałyście tych aloesów małych, to bardzo, bardzo Was zachęcam do tego też. I co? I to jest mój napój, to jest coś takiego stałego, co mam już na stałe wpisane w głowę, wryte jako mój nawyk, jako taki nawyk picia wody. <laughs> Coś muszę wyłowić z tego, coś mi tam wpadło. Jako nawyk picia wody, jako takie nawilżanie się, nawodnienie. A z dietą, znaczy z gotowaniem nie umiem, planowanie i tyle. I nie będę się tego na razie uczyć, ani Was, skoro ja tego nie umiem. Więc mówię, co kupiłam i co na bieżąco będę z tego robić. Tutaj mam ogórki, ogórki gruntowe, była promka. No to wzięłam. Bardzo jakaś taka fajna cena, nie wiem, z 3-4 zł za ogóry. Nie będę ich kisić dzisiaj na pewno, bo nie mam nastroju na kiszenie, ani głowy wolnej na kiszenie. Kupiłam dzisiaj po prostu ogórki małosolne, gotowe, ukiszone już. A tutaj mam kilo ogórów, nie wiem czy kilo, no nie mam pojęcia, ile tego wzięłam. Wzięłam taką całą siatkę, 10 ogórków. I co z tego będzie? Będzie ten ogórek do sałatki. Będzie ten ogórek taki w słupki pokrojony do... A cześć Bogna, będzie ten ogórek, ten i wiele innych pokrojony w słupki do humusu. A do tej sałatki na przykład sałatą rzymską, zaraz Wam pokażę sałatę rzymską, albo też lubię zrobić sobie taki samego ogórka kroję, nie w takie cienkie plasterki jak na mizerię, tylko w dosyć takie grube plastry i na przykład trochę jogurtu naturalnego, sok z cytryny, sól, pieprz, albo olej sezamowy, sól, pieprz i nawet ziarenka sezamu. Trochę mięty można dodać, tak patrzę na tą miętę, bo tutaj od Sylwii ją dostałam na pikniku ostatnio. Także no to są moje pomysły na ogórka. Jak macie swoje, to piszcie w komentarzach.
Włażę w coś mokrego cały czas sobie, <laughs> ale rozlałam sobie tutaj, rozlałam sobie wodę i w nią właśnie wdepnęłam po raz drugi. Trzeba wytrzeć stopę. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj tą sałatę rzymską, o której właśnie przed chwilą Wam powiedziałam. Ona jest tak pakowana po dwie sztuki. Z tego co wiem, to mi ostatnio Anetka mówiła, w Lidlu jest po 3 sztuki. Także taka sałata rzymska, ja ją bardzo lubię, bo ona jest taka jędrna, chrupka. Ja ją tak na pół kroję, potem jeszcze raz na pół, czyli ćwiarteczki, szatkuję i mam super sałatę. Wczoraj była na przykład taka sałatka z sałaty rzymskiej jako podstawy do grilla, nie? Mieliśmy tam taki wykwintny niedzielny obiad, kiełbaski z grilla, bo na nic innego nie było pomysłu ani ochoty. I do tego taką sałatę zrobiłam. To była sałata rzymska, trochę botwinki z działki. Co ja tam dałam? Paprykę, granata, trochę melisy, bo miałam melisę albo miętę, można by dać, sól, pieprz, oliwa. I coś jeszcze dałam z warzyw, nie wiem, cukinię jaką albo ogórka właśnie. Ale bazą właśnie jest ta sałata rzymska, czyli do obiadów, do drugiego dania, ale też super się sprawdzi jako dodatek do śniadania, bo bardzo często jemy kanapki na śniadanie. Ja nie mówię, że jedzenie kanapek jest czymś złym, broń Boże. Jedzmy te kanapki, ale niech na połowie talerza, taki duży talerz miejmy, na połowie talerza są kanapki, ale na połowie drugiej talerza niech będzie coś zielonego. Na przykład taka sałata, więc ja bardzo lubię zaproponować Wam do kanapek zrobienie sałatki, z czego lubicie. Sałata rzymska. Teraz jest sezon już na pomidorki bardzo fajne. Pomidorki koktajlowe, jak nie lubicie zwykłych. Papryka, ogórek, sól, pieprz, cytryna, oliwa z oliwek. I macie banalnie prostą sałatę, a więcej zielonego w diecie. Rzeczyna cytryna do wszystkich sosów, dressingów, do napojów, do wody z aloesem, do iced tea, bo dzisiaj też robiłam fajną iced tea taką z hibiskusa, potem Wam pokażę, więc to tylko porządnie trzeba skórkę umyć, jak chcecie dać ze skórką. Ja myję takimi myjkami z Rejpata z nanosrebrem, tak? Nanosrebrem, srebrem, z jakimś srebrem myję, żeby się tego syfu stąd pozbyć. I czasem daję ze skórką, a czasem obieram. Ostatnio w ogóle obieram ze skórki zupełnie cytrusy. Jakąś taką mam fazę. Awokado. No i co z tego awokado? Cześć Halinka, co z tego awokado zrobić? Bo ostatnio też miałam informację, kupuję awokado i potem je wyrzucam. Awokado jest twarde jak kamień, więc ono sobie posiedzi na bananach albo na jabłkach, żeby szybciej dojrzało, więc w misce na banany albo na jabłka je dajcie, nie do lodówki, tylko normalnie w temperaturze pokojowej. Ja uwielbiam sobie awokado pokroić na kanapkę, czyli tak na pół, nie?
Wywalam pestkę, obieram z tej skórki, czasem tak paluchami da się fajnie podważyć i po prostu kroję w plasterki na kanapkę albo na sałatę, do sałaty, do sałatki, najczęściej w takiej formie, albo po prostu na pół i wyjadam łyżeczką. Mój mąż lubi sobie dodać odrobinę soli, troszkę oliwy z oliwek, żeby tak było tłusto na fula i wtedy łyżeczką wyjadać, nie? Taką połówkę. Więc awokado będzie dojrzewać, no i są rzeczone banany, na których ono będzie sobie o, tak leżakować i dojrzewać, żeby szybciej dojrzało. Banany staram się wybierać w profilaktyce insulinooporności bardziej twarde niż miękkie, bardziej zielone niż żółte, bo one wtedy są bezpieczne dla osób z insulinoopornością i no, w takiej profilaktyce insulinooporności, a sądzę, że każdy z nas potrzebuje już praktycznie tej profilaktyki, niestety. Też lubię sałatę rzymską i awokado do kanapek. Super, Halinka, sałata rzymska też do kanapek, tak jako na bułę, czy jako sałatka z tego? Halinka tu jest specjalistka też od kuchni gotowania. Jaką ona pyszne ostatnio ciasto zrobiła na piknik. Wszyscy chcieli zrobić takie ciasto jak Halinka już. Jarek zrobił, z tego co wiem. Awokado do kanapek, daj znać jak z tą sałatką. Wafelki kukurydziane. Dla osób na diecie bez glutenu jest to czasem ratunek. Nie jest to najzdrowsza wersja, wiem. No wiem, tak? Ale jak nie możesz glutenu, a u mnie mąż bardzo, bardzo mocno redukuje, praktycznie do zera usunął, to sobie robi z tego po prostu kanapkę. Nie jakiś humusik, to awokadko rzeczone i takie chrupki. A mnie w domu jak nosi, rzuca na chipsy, bo uwielbiam chipsy. Nie mam chipsów, mam to, to wiem to. Zapcham się, ale zapcham się nie syfem, tak? Znaczy, no nie syfem, nie zapcham się chipsami, tylko wafelkami kukurydzianymi. Tak na pieczywo, no. O, super. Czyli tutaj podpowiedź jeszcze, że ta sałata po prostu listek sałaty na pieczywo. Ona jest taka fajna, nie? Taka chrupka, chrupka. Mój mąż się śmieje, że ja lubię jędrne warzywa. No lubię jędrne warzywa, lubię wszystko, co jędrne. Skórę też lubię jędrną, dlatego się nawilżam. Nawadniam. Kochani, fasolka szparagowa. Da się też w Aldi kupić, no nie miałam swojej siateczki, wzięłam aldikową siateczkę, ale będzie. No dobra, nie powiem Wam, na co będzie ta siatka. Część psiarzy się zorientuje, na co ta siatka będzie później. Nie wyrzucam jej do kosza. Fasolka szparagowa. Po prostu myję, odcinam te dziadostwa. Może jak mój mąż oglądnie i mu powiem, że odcinam te dziadostwa, to załapię, żeby je odcinać. Nie wiem, czy będzie oglądał, czy nie. Bo on gotuje z tym. No jak można gotować z takimi końcówkami fasolkę? Ja potem muszę to odgryzać. Trzeba umyć i tak obciąć. Obcinacie fasolkę czy nie? Dajcie znać.
No a potem powie, że go prześladuję i w ogóle nie będzie gotował fasolki, więc może lepiej, żebym tego nie mówiła. Dobra, niech se robi, niech se gotuje jak chce. Jak ja ugotuję, to po prostu ciach i taką fasolkę gotuję w garnku na parze. Najzwyklejszy garnek z Ikei mam. Garnek z Ikei z taką wkładką na parę. Taka skomplikowana, futurystyczna technologia. Po prostu para. I fasolka na parze jest dla mnie najlepsza. Co do niej troszkę masełka, troszkę oliwy. Ostatnio robiłam nawet z taką bułką tartą oszukiwaną, żeby to nie była zwykła bułka tarta. Cześć Alinka. Tylko na masełku klarowanym dałam mąkę migdałową, czyli zmielone w Thermomixie migdały. I była taka, wiecie, taka bułka tarta z migdałów. Rewelacja. Zainspirowało mnie takie warzywa kiedyś podane w ten sposób w Iwkowej na naszym szkoleniu. O, tam jest zagroda na pacanach, przepyszna kuchnia. Dobra, jaja. Wesoły kurnik. Wesoły kurnik, jaja ekologiczne. Będzie nam wesoło. No u nas jajka bardzo schodzą. No jajecznica i jajka sadzone. Ja uwielbiam na śniadanie jajka sadzone na warzywach. Mam cukinię, mam pomidory, cebulę, paprykę, boczniaki, cokolwiek. To podsmażam lekko na maśle klarowanym i na to bach wbijam jajka i sadzę te jaja. Takie jajka sadzone na warzywach to jest pomysł na to, jak rano, znaczy jak rano, jak w ciągu dnia dać dodatkową porcję warzyw do posiłków. Paluszki. Nie wiem, czy dziecko przyjmie ode mnie te paluszki, czy nie, czy uzna, że zdrowe, czy niezdrowe. Wyjeżdża, więc mu dałam, bo on czasem przyjmuje, czasem nie. Najwyżej sama kiedyś zjem w chwili słabości. No pomidory takie se, znaczy takie najzwyklejsze. Pachną? Pachną. No więc będą na co są pomidory? Na sałatkę, na kanapkę, na jajecznicę. O, tego camemberta lubię. Tak sobie po prostu podgryzać na sałatkę. O, zobaczcie. Ciemne pieczywo. To, to i o, na kanapkę wszystko, to na kanapkę, a obok tego awokado i awokado wyjedzone łyżeczką. No i zobacz, jaki mamy pyszny już posiłek. Imbir. Imbir do herbaty, imbir starty do wody, imbir starty do wody z aloesem, imbir starty do curry, do wszystkiego, do czego się da imbir. Rozgrzewająco, cudownie działa przeciwzapalnie. Takie wege czekoladowe na kremie kokosowym. Mój mąż to bardzo lubi dawać do gofrów. Robi gofry takie gluten free. Ma swoją własną miksturę, już mąka kukurydziana, mąka jaglana, czasem ziemniaczana, czasem z tapioki. Jak jest z tapioki, to nie trzeba jajek. Więc już ma swoje miksy, ja w ogóle w to nie wchodzę, ja tylko jem. I to mu kupiłam, żeby mógł mi te gofry zrobić i I dać, o, czekajcie, tak się robi, dać na to ten krem i owoce. Jak banany, to już jest mega słodko, no to takie jak najbardziej twarde, no albo jakieś inne owoce, no to będą chyba banany, bo nie ma nic innego. Dobra, dla dziecka woda. Chociaż weźmy sobie do butelki innej, nie wiem, czy tą też przyjmie. Spoko, wiecie jak to jest, 15 lat, mogę próbować. Mleko kokosowe, dlaczego mleczko kokosowe? Mleczko kokosowe z Aldiego jest rewelacyjne, to w puszce. Fajną ma taką konsystencję, bardzo ładną, taką płynną, kremową. Do curry. Ja uwielbiam curry. Curry raz w tygodniu u nas jest. Dużo warzyw, źródło białka typu soczewica, ryba, kurczak, mleczko kokosowe, przyprawa curry albo pasta curry. Nawet nie musicie mieć pasty, wystarczy zwykła przyprawa curry. I to zwykła, niezwykła. Marketowej Wam nie polecam, tylko na przykład Dary Natury. I mamy pyszny obiad, takiego jednogarnkowca. Ale też czasem używam do koktajli. I do koktajli też używam jogurtu. Tu jest taki fajny maluta bez laktozy, naturalny. Albo taki miksik do koktajlu, albo sam ten jogurt do koktajlu, albo napój kokosowy, który zrobiłam dzisiaj do koktajlu właśnie. A napój kokosowy banalnie zrobić z wiórków kokosowych. Cebula. No do czego jest cebula, wszyscy wiemy. Podstawa naszej kuchni. Żółta papryka. Do tego curry może być, o którym mówiłam. O, z tym mleczkiem kokosowym i z imbirem. Może być papryka do kanapki, do sałatki, do jajka sadzonego. Więc wszystko, co tutaj jest, jakoś da się wykorzystać. Sok z pomarańczy. Ja bardziej teraz pomarańcze na sok kupuję, nawet jej nie jem teraz tak w całości. Tutaj właśnie wycisnęłam sok z pomarańczy do wody z aloesem i z miętą. Do sałatki, jako taki dressing zamiast cytrynki. No do czego jeszcze chcecie pomarańcze? Wykorzystajcie. Cukinia. Cukinia do lecza. Dzisiaj na przykład było takie coś a la sos, a la leczo, nie wiem co. Cukinię teraz jemy na potęgę, na potęgę. Bób. Bób, bób, bób. Tak kupiony, pół kilo bobu. A może na kolację, nie wiem, czy to jest dobry pomysł na kolację z bobem, damy radę. Może po prostu w garnku gotujemy i tyle. Tata wczoraj mi mówi, nie gotuj bobu za długo, on z 10 minut gotował i był idealny, idealny. Więc bób wczoraj był, dzisiaj też może będzie. Korzystamy. I co ja tutaj jeszcze mam? Polędwiczkę z dorsza atlantyckiego i będzie ona albo do tego curry, o którym mówiłam, tak pokrojona na pół i potem ciach, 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 w taką kosteczkę paseczki, albo zrobię ją w garnku na parze, który Wam pokazywałam, na 2-3 części. Sól, pieprz, sok z cytryny I z 20 minut na parze gotujemy, wtedy można ją podać z fasolką szparagową i ziemniakami. Albo żeby było jakoś bardziej kolorowo, to jeszcze do tego gdzieś, o, żeby było czerwono, to jeszcze gdzieś pomidorki. Także taka rybka świeża, świeża, chyba świeża, mam nadzieję. No i co? I mamy tutaj coś na śniadanie, coś na obiad, coś na kolację, coś do koktajlu. No, wydaje mi się, że będzie co jeść. Także kochani, dawajcie tutaj znać, co Wam najbardziej z tych rzeczy, które tutaj pokazałam, podchodzi, smakuje, albo jaki posiłek, który zaproponowałam Wam pasuje, albo też co fajnego z tego sami byście innego niż ja powiedziałam zrobili. No to co? Bardzo dziękuję za dzisiaj. Otwieram okno, bo jest strasznie gorąco, a była cisza, jak robiłam live'a i trzeba to gdzieś wszystko rozpakować. Wasze zdrowie!